Dobra, wracam się. Ale zobaczcie, to jest marokańska ciężarówka. Jakie ma zabezpieczenie na korek wlewu paliwa. Z tym, że teraz złodzieje <laughs> wiercą dziury po prostu. W zbiornikach mają takie stożkowe wiertła. O, widzicie? Naczepa jest holenderska, a ciężarówka marokańska. Dlatego ma dwie tablice rejestracyjne, bo w Hiszpanii właśnie też tak mają ciężarówki, że jest remolka R czerwona i to jest tablica z tyłu. O, tam wam pokażę. Naczepy i druga tablica z auta. A tu mamy jakieś Chińczyki. Lucid. Auto Lucid. Tak to się prezentuje od frontu. Oj, to używane chyba z Holandii w ogóle to jest ściągnięte. Kurde. Tych firm. O, polska ciężarówka. Kto jeździ? Anatolii. Tych firm jest od groma chińskich. I aż ciężko się połapać. Dobra, godzinę 20 stałem tutaj. Jedziemy. I co? 435 km tak naprawdę do granicy z Portugalią.
Po 80 metrach skręć w lewo, Calle de Jalea.
No ja już dalej nie będę jechał, po prostu dojadę sobie do...
Skręć w lewo.
Gdzie? Dojadę sobie do granicy z Portugalią, ale tak parę kilometrów przed. I tam na takim dużym parkingu sobie przedgranicznym stanę. Wyjeżdżamy. Temperatura, no, pokazuje 34 stopnie, ale to na stojącym aucie było. To rozumiem,
Na końcu drogi skręć w lewo, Carretera de Bilbao, następnie skręć w prawo.
że jest tak naprawdę. Po co mi tu każe w lewo skręcać?
Skręć w lewo, następnie skręć w prawo.
O, widzicie. To rozumiem, że... A, bo to jest tak, że widzicie, teoretycznie nie mogę tam pojechać, nie? To pojedziemy tu. I tak do ronda dojedziemy.
Skręć w prawo, następnie skręć w prawo.
No. O, zobaczcie, jakie bloki mają mieszkalne tutaj. Ogólnie jest cieplutko, mówię. No <clears throat> teraz spada temperatura 33, bo jak będziemy jechać, to to się wszystko przewentyluje i
Po 100 metrach trzymaj się lewej strony, następnie przejedź przez Rondo i zjedź drugim zjazdem.
I zrobi się po prostu troszeczkę chłodniej. No już 32 jest, ale myślę, że tak
Trzymaj się lewej strony, następnie przejedź przez rondo.
koło 28 stopni może być.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Taka temperatura.
B 535, Barrio de las Marías.
Ale im się trafiło. Można powiedzieć na samym rondzie. No dobra, a my sobie tędy jedziemy. Jak tutaj życie płynie powoli. Tu nie widać, żeby ktoś się spieszył. O co chodzi? Chodzi o to, że jak widać ludzi siedzących w kawiarniach, w tych corner barach takich, i oni sobie siedzą i to nie są jacyś, nie wiem, celebryci czy nie wiadomo kto, ale zwykli ludzie, bo to pozna się zwykłego człowieka od jakiegoś takiego, co fisiuje, nie? I piją sobie kawę czy piwko, zagryzają tam sobie to ziemniaczkami jakimiś posmażonymi albo szynką i rozmawiają, to daje poczucie takiego spokoju.
Po 300 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, następnie jedź do przodu.
Bo oni tworzą taką atmosferę, te osoby tworzą taką atmosferę takiego luzu, że nie ma co się spieszyć, życie i tak się toczy. Jutro znowuż będzie świeciło słońce i tak dalej, nie? Co by się nie zadziało, to tak będzie.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, następnie jedź do przodu.
No, także... I mają rację, no bo co? No, my jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że pędzimy. Pędzimy, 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 pędzimy i jest cały czas jakiś taki... taka pogoń. Cały czas jakaś taka pogoń za czymś. Za króliczkiem, którego się nigdy nie złapie. Każdy tylko kasa, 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 zarobić, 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 zarobić. Później jak wydać, no to szkoda.
W metrach jedź do przodu.
Albo wydadzą i znowuż na coś zbierają, albo wydadzą, wezmą kredyt, bo za mało mieli i zbierają całe życie ludzie na kredyt, a później umierają i nic z tego życia nie mają.
P, 1, E, 5, E, 80, kierunek Valladolid, następnie pojedź autostradą.
No dobra, to co?
Jedź do przodu, następnie pojedź autostradą.
Tu kierunek Burgos, Valladolid, Madryt. Aczkolwiek na Madryt to tak trochę jak we Francji. Jakbyśmy nie jechali w którąkolwiek stronę w Hiszpanii, <laughs> to będziemy mieli kierunkowskazy na Madryt. No bo wiadomo, wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, a w tym przypadku do Madrytu. I we Francji jest tak z Paryżem znowuż. No już się czujnik temperatury przewietrzył na pewno. Także niewiele spadło, do 30. No. Ale to nie jest 40 czy 50, tak jak bywało. Tutaj czerwone światło na prawym pasie. Także nie można jechać prawym pasem, tylko środkowym albo lewym. Ja odłożę kamerkę, bo tutaj mogą mnie namierzyć. A zobaczymy, czy No tu akurat nie ma nikogo. Nie wiem, czemu był czerwony pas, czerwone światło na tym pasie. Dobra. Może coś stało i do końca już odjechało, był pas zablokowany i no i zapomnieli światła zmienić po prostu. Takie coś mi wyskoczyło, że muszę stanąć gdzieś, bo nie wiem, co się dzieje. Dobra, mamy tutaj parking Briviesca, także ja się zatrzymam, bo nic nie mogę sprawdzić. Ani temperatury silnika, nic zupełnie. O, teraz jak najechałem na ten to i zobaczymy, jak to wygląda. Dobra.
Jedź Autopista Apollo, kierunek Valladolid przez 41 km.
Ja wjadę tu i zobaczymy. Stanąłem, wyłączyłem, włączyłem i jest ok. Temperatura cieczy chłodzącej jest ok. Proszę bardzo. Poziom oleju, jak sprawdzałem, też był ok. Na liście ostrzeżeń nic nie ma. No to chyba można jechać, chyba to był jakiś tylko fałszywy alarm. No nic, ruszamy. Może to tylko kwestia systemu, bo teraz już się nic nie wyświetla. Dobra, jedziemy dalej.
Jedź Autopista Apollo, kierunek Valladolid przez 41 km.
Następna parkowka za 23 km, także mam nadzieję, że się już nic nie pokaże tutaj, żadnych wynalazków. No, słyszycie? Zadzwoniłem do mechanika, znowu się to wyświetliło i napiżdża. Może nie tak jak w tym starym dafie, bo w tych starych dafach, w tych 106 to masakra była. Tam się nie dało jechać z tym, aczkolwiek też do Hiszpanii jechałem, to mi się kiedyś włączyło. I znowu mi się to włączyło. Sprawdziłem olej, wszystko jest ok, temperatura silnika dobra, zadzwoniłem do mechanika, ona mówi olej to. Jest wszystko dobrze, tak się stało, przyjedziesz, będziemy kasować. Czyli to jest błąd jakiejś elektroniki. Pamiętam, że w tym starym dafie, w momencie kiedy on jechał pod górę, czyli Obciążenie silnika wzrastało, to to się wyświetlało. I chyba mi przyjdzie tak jechać do Portugalii i z Portugalii do Polski. No nie wiem, no tylko uszy zatkać. No właśnie. Breakdance'a można tańczyć, akurat takie ruchy kwadratowe. Słuchajcie, zatrzymuję się na tej pompie tutaj i Kudłaty mi poradził, żeby odpiąć klemę od akumulatora. Mówi, zobacz, może pomoże. Także zaraz zanurkujemy pod... Tylko w cieniu gdzieś muszę stanąć. Tylko gdzie tu jest cień? <laughs> Gdzie tu jest cień? Ja pierdzielę. Szok. No nie ma cienia, no. No nie ma. Ach, trudno. Tu wykręcę pauzę sobie 45. Odepniemy ten akumulator. No i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Kurde. Wiecie co? Ja stanę tutaj, o. Tak, pod dystrybutorem. I tu zanurkujemy. Trudno. O. O, widzicie? Tak stanę. I zanurkujemy pod ten, pod... Zaraz, a jakby stanąć tak, że skręcę się, to będzie lepiej, nie? Tak. To będzie lepiej. Jak stanę tak, żeby się skręcić. A wjedziemy tu. Łatwiej będzie mi po prostu, moi drodzy, wiecie co zrobić?
Po 100 metrach skręć w prawo w Autovía de Castilla.
Łatwiej mi będzie sięgnąć do tej klapy chyba akumulatorów, jak ja się wykręcę. Zaraz zobaczymy. No ale nie będę w cieniu, trudno. Ok. O, i teraz widzicie, ja się tutaj tak złamię.
Skręć w prawo.
O. I może będzie łatwiej. Idziemy. Dobra. Sprzęt wzięty. No i zobaczcie, teraz tutaj mam lepszy dostęp do akumulatora. Tu muszę odkręcić tą śrubę, unieść klapę albo zdjąć ją, nie wiem, bo jeszcze tego nie robiłem, i zdjąć jedną klemę. No, ja tutaj mam wszystko tak naprawdę, chyba to, co potrzeba. I teraz tak, wiecie co, ja postawię, ale tak, żeby ta kamerka mogła tutaj sobie filmować. Ok, dobra. No i teraz co? Odkręcimy i zobaczymy, jak to wygląda.
Jeszcze nigdy tutaj nie zaglądałem do tych akumulatorów. Jak to tutaj? Zaraz, momencik. Ach, trzeba wziąć chyba śrubokręta. O. Tak. Okej. O, tak to wygląda. I tą klemę tutaj jest, co to dziesiątka jest? Zobaczymy. O. Tak. Jedna osoba to chyba odkręcała. Dobra. Ok. I teraz coś tu trzeba, moi drodzy, podłożyć takiego, żeby o, nie było jakiegoś zwarcia. I co? 10:29. Poczekamy trochę i zobaczymy, co wyjdzie. Ja na razie to tu wszystko zostawię. O, niech to sobie leży. Nic mi tu nie odfrunie. Czekamy. Dobra, idziemy podpiąć gówno. Ojejku, kochanie. I zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja pierdzielę, ale gorąco. Z Kudłatym gadałem, powiedział, że on jest w Barcelonie. Tam też 32 stopnie. Dobra. Moi drodzy. Coś tutaj. O, tak będzie chyba gitara, nie? Tak. Bierzemy rękawiczki, zakładamy. My umyjemy rączki. I zobaczymy. Ach, co to będzie. Cholera. Dobra.
Dokręcimy to. No i tu się już nic nie zrobi, no. Można tylko... Dobra. A, jeszcze trochę. Moi drodzy, jedyne co można, to się okopać. Dobra. A. Chodź tutaj. Chyba już. Chyba znalazłem. Jak tutaj to jest? Dobra. Znaczy się krzywo wkręciło, czy? Dobra, gdzie jest ten kluczyk mój? Tutaj. Ok. Dobra. Wszystko pozakładane. Zobaczcie, co ja tu mam. Tu jest niezbędnik bojowy. Nawet gwoździe jakieś mam takie. Oczywiście trytytki. Dwie różne żabki. Śrubokręciki. O. Dobra. Tu też mam klucze dodatkowe. Teraz to schowamy. I zrobimy pauzę do końca i zobaczymy, co nam pokaże. Czy będzie plumkało, czy nie. Badamy. Dobra. Kroksy. No i koniec. Widzicie, po włączeniu tacho, znaczy tacho, kluczyka, przerwa zabezpieczenia, coś tam, coś tam 18. Ja nie będę robił wydruku. Ok. Brak zasilania. Dobra.
Odpalimy go i włączę klimę, wiecie? Kurde, te muchy to po prostu zobaczcie. Franca się schowała tam w tą dziurę, no. No. No byłaś ty, mendo. Dobra, uciekła. Nie, no jest. Cholero ty. Dobra. Trzeba będzie chyba uruchomić na te muchy taki bajer, który tutaj kiedyś kupiłem. O, bo ich tu trochę jest. Coś takiego w Mercadonie. Chyba 3,25, ale zobaczcie, jaka flacha. O, patrzcie. Widzicie, ile tego tu wpadło? I tu jeszcze fruwa. O, mówią, żeby psikać w narożniki. Dobra. I te muchy, one wtedy są takie trochę ogłupiałe. No, już zaczynają wariować. Dobra, klimę włączymy. Nic nie pomogło, moi drodzy. Proszę bardzo. Jeszcze zobaczę w bezpiecznikach, czy jest może jakiś bezpiecznik walnięty.